Trendy we wnętrzach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pierwszy trend to kolor roku, wybrany przez instytucję Pantone, to Mocha Mousse, czekoladowy deser, tak nam się kojarzy wypoczynek, e, relaks i harmonia. Subtelny kolor brązu z nutami czerwieni i purpury. Możemy go zestawić z niebieskim, fioletowym, zielonym bądź różowym. Ale możemy też sięgnąć po inne odcienie brązu, jeśli będziemy chcieli. Trend monokolor. Monochromatyczne wnętrza będą wydawały Wam się uporządkowane, harmonijne, a jednocześnie odważne. Tu struktura, faktura wyjdzie do przodu, no bo reszta stanowi tło, ale jakże odważne. Możecie szybko ten trend wprowadzić do własnego wnętrza, hobok farby, znajomi, malujecie i gotowe. Gdy Wam się znudzi, szybko możecie dokonać zmian. Piąta ściana, co to będzie? Sufit. Zawsze aranżujemy cztery ściany, a sufit zostawiamy. Tu możemy zastosować sztukaterię, deski, belkowania, tak jak u nas na wizualizacji. Te wszystkie zabiegi sprawią, że wnętrze będzie bardziej dopełnione, ciekawe, niebanalne, ale także ciepłe i przytulne. Kolejny trend, który bardzo będziecie kochać, to naturalne materiały. One były, są i będą zawsze ponadczasowe, a człowiek lubi związek z naturą, e, i naturalnym materiałem. Kolejny trend to obłe kształty i formy. Te bardzo lubiliśmy, lubimy i lubić jeszcze będziemy bardzo długo. Zaokrąglenie czy wyspy, czy jakiegoś rogu daje wrażenie przytulności, takiej otwartości tego wnętrza. Nie jest takie kanciate i zamknięte, a jednocześnie bardziej ergonomiczne, gdy poruszamy się na przykład w jakiejś przestrzeni. No to jest bardzo fajny zabieg, ale przede wszystkim ciekawy. Zobaczcie na wizualizacjach od nas z biura, jak fajnie to wygląda. Tkaniny i dodatki stawiamy na te o dobrej jakości. Czytamy składy. Zobaczcie tutaj na ten motyw. Bardzo fajne są tkaniny z takim motywem wypukłym trzy D. Do tego zestawiamy gładką podstawę, te frędzle i robota zrobiona. Pamiętajcie o tym, żeby nie kupować pod wpływem emocji. Pamiętajcie o tym, żeby dopasować to do Waszego wnętrza i zadać sobie pytanie, czy jest mi ten element potrzebny i czy czuję się z nim dobrze w moim wnętrzu. Odstawimy złoto w połysku na poczet szczotkowanych materiałów, również ze stali nierdzewnej.